Dzień dobry, z tej strony ZenTE Łódź, Dunikowskiego 5 i przedstawiam montaż do Porsche Macan 2017, silnik 2.0. Otworzymy maskę. W międzyczasie pokażmy już przycisk w wyznaczonym przez klienta miejscu. Płaski RGB. A pod maską sprawa wygląda następująco. Coś nam dzisiaj z ostrością nie praży. Sterownik dualny postawiony na jednym sterowniku z jedną obsługą z jednego programu. Tam na dole mamy reduktor Shark Adapt do wtrysku bezpośredniego idealny z rosnącym ciśnieniem. Filtr Alex 360, dostęp do filtrów jest bez podnoszenia auta. I pod spodem mamy wtryskiwacze Alex Barracuda 130 wzmocnione z kompensacją. Jest to silnik na wtrysku dualnym, czyli silnik posiada jednocześnie wtrysk bezpośredni i pośredni. Nastąpił demontaż do wiercenia kolektora i przejdźmy dalej. Pełny wlew pod klapką. Nie jest to do końca taki zwykły wlew, dlatego że to jest wlew nakręcany, tylko tak zbudowany, że ta wkrętka zostaje na stałe pod klapką. Przejdźmy dalej do bagażnika. Tu, o ile pamiętam, jakieś rzeczy klienta były tak. I tu mamy zbiornik 600 na 200, delikatnie unoszący podłogę. Klient wybrał minimalnie wyższy, bo jeszcze mogło być 180. No ale taka była decyzja klienta. I tu jeszcze temat akumulatora, bo akumulator jest pod spodem, ale dostęp do akumulatora według mnie jest znośny bez demontażu butli, ale została butla tak zbudowana, że można ją poluzować, żeby dostać się do akumulatora. Ale według nas da się dostać w ten sposób. Najwyżej klient przyjedzie do nas i my ten akumulator wymienimy, jeśli będzie chciał. Auto zostało wystrojone całkowicie na drodze. Nie mamy żadnych uwag co do jego pracy. Więc zapraszamy z takimi autkami i do zobaczenia. A za chwilę prawdopodobnie filmik z testów na drodze. Pozdrawiam, ZenTE Łódź, Dunikowskiego 5.